Cześć, z tej strony Kushi. Dzisiaj wraz z moim gościem szóstym z kanału Szósty Pokémon Go przedstawię wam listę 10 najmocniejszych ofensywnie Pokémonów. Zaznaczam, że jest to najnowsza w 100% aktualna lista, ponieważ wiem, że część youtuberów ma już przygotowane takie filmiki, jednakże oni opierali się na starej, nieaktualnej liście. Zaczynamy!
Listę zaczyna miejsce 10, a na nim Gyarados z atakami Bite i Hydro Pump lub Dragon Breath i Hydro Pump. Obie te kombinacje ataków mają dokładnie taki sam DPS. Jeśli twojemu Gyaradosowi trafi się inny atak niż Hydro Pump, to musisz zakasać rękawy i zbierać kolejne 400 cukierków.
Na miejscu dziewiątym Flareon z atakami Ember oraz Fire Blast. Ten ognisty Pokémon jest bardzo łatwy do zdobycia, a jednocześnie bardzo użyteczny. Mimo wszystko na wyższych miejscach tej listy znajdziecie również inne, mocniejsze od Flareona Pokémony tego typu, więc docelowo warto go zastąpić jednym z nich.
Miejsce ósme. Vaporeon. Ten Pokémon jest również na liście najlepszych Pokémonów defensywnych i definitywnie jest jednym z must-have'ów w drużynie każdego gracza. Koniecznie spróbujcie zdobyć tego Pokémona z atakami Water Gun i Hydro Pump.
Pozycję numer 7 zajmuje Charizard z movesetem Wing Attack, Fire Blast. Oba te ataki otrzymują bonus Stab. Dzięki temu, że Charizard jest Pokémonem dwutypowym, nie jest łatwo zdobyć tego Pokémona, ale naprawdę warto.
Miejsce szóste, moje ulubione, Omastar. Po update'cie ten skamieniały Pokémon stał się silniejszym Pokémonem ofensywnym niż Vaporeon. Omastar z atakami Water Gun i Hydro Pump zadaje jednak tylko o około 1 do 2% większe obrażenia niż Vaporeon. Także jeżeli nie możecie zdobyć żadnej dobrej skamielinki, to się nie przejmujcie.
Miejsce piąte przypadło Exeggutorowi. Ten zabawny i nieco głupawy Pokémon staje się naprawdę potężną bronią ofensywną, pod warunkiem, że posiada ataki Zen Headbutt oraz Solar Beam. Ten ostatni atak potrafi zadawać naprawdę dewastujące obrażenia Pokémonom wodnym.
Na miejscu czwartym Starmie, kolejny wodny Pokémon w tym zestawieniu. Kolejny, którego najlepszym movesetem jest Water Gun i Hydro Pump. Ten Pokémon w końcu stał się prawdziwą gwiazdą.
Trzecim najsilniejszym Pokémonem jest Arcanine. Fire Fang i Fire Blast to ataki, które koniecznie chcecie zobaczyć u swojego Arcanine'a, ponieważ z tym movesetem jest on najsilniejszym Pokémonem ognistym, tak silnym, że może on z łatwością pokonywać nawet Pokémony, które są odporne na ten żywioł.
Miejsce drugie, a na nim oczywiście Gengar. Szukajcie Gengarów z atakami Shadow Claw plus Sludge Bomb lub Sucker Punch plus Sludge Bomb. Ten Pokémon potrafi zadać naprawdę potężne obrażenia.
Jeśli zaś chodzi o miejsce pierwsze, to mamy tym razem aż dwóch zwycięzców. Maksymalne DPS, Damage per Second, zadawane przez Dragonite'a oraz Alakazama różnią się jedynie ułamkiem procenta, więc postanowiłem przyznać zwycięstwo obu tym Pokémonom. Najmocniejszy zestaw ataków Alakazama to Psycho Cut oraz Psychic, natomiast dla Dragonite mogą to być kombinacje Dragon Breath z Dragon Claw, Hyper Beam lub Dragon Pulse.
Jednakże to zestaw Dragon Breath Dragon Claw osiąga najwyższą możliwą wartość DPS w Pokémon Go. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, to zostawcie pod nim łapkę w górę. Nie zapomnijcie również odwiedzić kanału Szóstego, na którym znajdziecie listę najsilniejszych Pokémonów defensywnych. A tymczasem dzięki za oglądanie. Na razie, cześć!